Cześć kochani, dzisiaj będzie krótko zwięźle i na temat. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na syropy z daktyli. E, jeśli chodzi o daktyle, to są one y, super wspomagaczami wątroby, jak i trzustki oraz bardzo dobrze stymulują nadnercza. E, ja jestem też może <laughs> żywym przykładem tego, e, bo przez kilka lat borykałam się z niedoczynnością tarczycy, na którą oczywiście mm, brałam hormony. E, natomiast dziś już jej nie mam. <laughs> Jestem wolnym człowiekiem, nie biorę żadnych lekarstw, więc daktyle też tutaj były akurat obecne w moim życiu, gdy, gdy, że tak powiem, wychodziłam i się uzdrawiałam z tego. W ogóle dzisiaj chciałabym dać taką <laughs> anegdotkę, która jest totalnie niezwiązana z daktylami, ale jest związana ze zdrowiem, więc no powiedzmy, że temat jest zachowany. E, otóż e, noszę na sobie taką bransoletkę i jest to stop miedzi, mosiądzu i, e, i żelaza. I jeśli chodzi o tą bransoletkę, reguluje ona właśnie te pierwiastki w naszym ciele poprzez kontakt ze skórą, czyli skóra, gdy się poci, wytwarza ten kwas za pomocą, za pomocą właśnie tego, e, wtedy nasz organizm e, ładuje bądź wyrzuca nadmiar. I mm, ciekawostka i anegdotka jest na tyle śmieszna i ciekawa e, i prawdziwa, że zawsze po spożyciu alkoholu mm, bardzo widzę, e, widzę to na swoim <laughs> ciele właśnie dzięki tej bransoletce między innymi, jak e, po prostu wypłukuje mój organizm z różnych mikro i makroelementów, bo zawsze wtedy e, mam największy ślad, nie wiem, czy dobrze widać, taki ciemny ślad od tej bransoletki, e, <laughs> czyli oznacza to, że po prostu ona działa i, i organizm podczas, podczas nocy czy tam dnia użytkowania przyswaja sobie te, te, te minerały, które zostały wypłukane przez alkohol. Ale do sedna, do dzieła, <laughs> do dzieła. A więc tak, wracając do syropu daktylowego, um, uważam, że jest to super sprawa, ponieważ jest to tak naprawdę naturalny, naturalny słodzik, a jak wiemy, że no, podczas tego, że gdy staramy się zdrowo odżywiać, nie zawsze tak naprawdę mamy czym posłodzić, żeby, żeby no jednak te nasze, nasze, nasze wytwory były słodkie. Więc ja osobiście właśnie używam syropu z daktyli, czy to do ciast, czy to do lodów. Także szereg tutaj różnych zastosowań w moim życiu, w mojej kuchni jest zachowany. I do dzieła, czego będziemy potrzebować? Ok, czyli tak, ja robię według takiej proporcji, mniej więcej taka szklaneczka daktyli, to się przekłada na taką dobrą garść. Wsypuję sobie ją do garnka i zalewam dwoma takimi szklankami wody letniej, co przekłada się na mniej więcej pół litra.
I teraz odstawiam sobie te daktyle na dwie trzy godzinki i dalej pokażę Wam, co robię z nimi. Teraz przechodzę do podgrzania zawartości garnka, tak do momentu, aż daktyle zaczną się e, rozpalać. E, w trakcie, gdy daktyle się już gotują, dodaję sobie szczyptę soli, czyli mniej więcej tyle. I sobie to lekko przemieszam i oczekuję na ten moment, gdy skórka zacznie nam opadać. Na górze wytrąca nam się biały nalot, więc można sobie też po prostu łyżką albo jakimś innym narzędziem sprawdzić e, miękkość daktyli. Jeżeli one są takie mięciutkie, że pod wpływem nacisku łyżki się e, rozpadają, to znaczy, że to już ten moment, aby je wyłączyć i przejść do blendowania. I tak oto prezentuje się nasz syrop z daktyli po przelaniu do słoika. E, jeszcze można tutaj jako kolejny etap w przygotowaniu dodać przecedzenie tego syropu przez sitko, dzięki czemu pozbędziemy się jakichś tam małych kawałków, które zostały podczas, które nie zostały zblendowane i po prostu będą, będą sobie gdzieś tam w, w naszym syropie obecne. Natomiast mi to absolutnie nie przeszkadza, więc, więc pomijam ten krok. Dodam jeszcze, że można sobie zrobić też wersję z cynamonem, gdzie ten smak troszkę będzie inny. Mi osobiście taka wersja sauté, czyli z samą solą, bardziej odpowiada, dlatego e, tego nie robię. I e, nasz syrop po wystygnięciu i przełożeniu do lodówki nabierze takiej typowej konsystencji, jak to e, syrop daktylowy, czy też na przykład klonowy można tu porównać, czyli po prostu zrobi się gęsty. Także gorąco polecam i zachęcam do stworzenia własnego e, słodzika, który tak naprawdę przy okazji e, ma dobroczynny wpływ na nasz organizm.